Posłuchajmy jeszcze ogłoszeń duszpasterskich. Jutro w poniedziałek czwartego stycznia zapraszamy na godzinę siedemnastą trzydzieści na modlitwę wypominkową za zmarłych poleconych w wypominkach rocznych, a po niej na mszę świętą w intencji zmarłych. We środę szóstego stycznia obchodzić będziemy uroczystość Objawienia Pańskiego. Zapraszamy na msze święte odprawiane według porządku niedzielnego. Dodatkowo odprawimy mszę świętą o godzinie jedenastej. Podczas każdej mszy poświęcać będziemy dostępną kredę i kadzidło. Ofiary zbierane na tacę tego dnia przeznaczamy na misje katolickie. W czwartek z racji pierwszego czwartku miesiąca zapraszamy na godzinę siedemnastą trzydzieści na adorację Najświętszego Sakramentu. W przyszłą niedzielę obchodzić będziemy święto Chrztu Pańskiego. Niedziela ta kończy okres Bożego Narodzenia. Od września rozpoczęliśmy przyjmowanie intencji na nowy rok kalendarzowy. Jest jeszcze wolnych kilka intencji w najbliższym czasie na msze indywidualne rano lub wieczorem. Gdyby ktoś chciał w tym roku zamówić mszę świętą gregoriańską, to także zapraszamy. W tym roku w związku z sytuacją epidemiologiczną, zgodnie z wytycznymi naszego księdza biskupa, nie jest planowana wizyta duszpasterska, czyli kolenda. Nie będziemy mogli odwiedzić waszych domów i rodzin, dlatego chcielibyśmy każdej rodzinie, a także osobom samotnym naszej parafii udzielić indywidualnego błogosławieństwa w kościele. Zatem przez kolejne dwie niedziele okresu Narodzenia Pańskiego, czyli dzisiaj i dziesiątego stycznia, po każdej mszy świętej będziemy zapraszać was całymi rodzinami, a także osoby samotne przed ołtarz do indywidualnego błogosławieństwa na kolejny rok naszego życia. Chcielibyśmy w ten sposób wspólnie prosić Boga o umocnienie naszej wiary, nadziei i miłości. Przy wyjściu z kościoła dostępny jest tygodnik katolicki Idziemy, a w nim rozpoczął się bardzo ciekawy cykl artykułów księdza Jacka Stefańskiego o świętym Józefie, patronie tego roku. Zachęcamy do lektury. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu Grzegorzowi, który jest ojcem duchownym w seminarium w Lublinie. Dzisiaj nam pomaga. Nasz ojciec Eugeniusz wyjechał trochę po świętach do domu, więc posiłkujemy się zaprzyjaźnionymi księżmi. Bardzo dziękuję też za waszą obecność w kościele, za wspólną modlitwę. Tak jak zapowiadaliśmy, będzie dzisiaj możliwość przyjęcia indywidualnego błogosławieństwa dla rodzin, dla osób samotnych. Za chwilę ksiądz Rafał odprawi nabożeństwo adoracyjne z racji pierwszej niedzieli miesiąca. Później Będzie można podejść do takiego błogosławieństwa. Ksiądz Rafał odmówi też modlitwy z tym związane. Wyjdziemy we trzech tutaj, jeden ksiądz w głównej nawie, pozostali w bocznych nawach. Przy okazji otrzymacie obrazek świętego Józefa, patrona tego roku, i buteleczkę z wodą święconą, byście jej używali w domu. Można nią się żegnać, można też tą wodą pokropić swoje mieszkanie. Mamy taką sytuację, drodzy siostry i bracia, jak wiecie, w tym roku musimy skorzystać z takiej możliwości. W najbliższych dniach też w waszych skrzynkach pocztowych pojawi się list taki od nas z parafii. Chcemy w ten sposób wam też dobrze życzyć w tym okresie Bożego Narodzenia. Zapraszam zatem teraz do modlitwy przed Najświętszym Sakramentem.